Dzisiaj w obliczu obrzydliwego, szkodliwego, cynicznego ataku na bezpieczeństwo naszych dzieci, na ich zdrowie. Ataku, który przypuszcza prawica spod znaku PiS, Konfederacji, Brauna pod rękę z Kościołem katolickim. Ataku na, tak jak mówiłem, edukację zdrowotną. Mówią o deprawacji, mówią o seksualizacji, ale tak naprawdę wiemy, że boją się tylko jednego, boją się wiedzy. Tego, że młodzi ludzie w tych czasach będą wyposażeni w rzetelne informacje o ich ciele, o ich zdrowiu, o ich relacjach i o wszystkim, co się z tym wiąże. Szanowni Państwo, prawica, biskupi, księża, kler bardzo chcą ingerować w to, jak wychowują polskie rodziny swoje dzieci, to jak dzieci same chcą, jaką wiedzę chcą posiadać. To jest skandaliczne. Biskupi powinni trzymać się z dala od dzieci, księża powinni trzymać się z dala od dzieci, prawica powinna w poczuciu jakiejś państwowej odpowiedzialności chcieć, żeby te dzieci posiadały jak najlepsze informacje i jak największą wiedzę. Ale